Sandra Kubicka opublikowała emocjonalny wpis. Nawiązała do ostatnich wydarzeń. Sandra Kubicka podzieliła się w sobotę smutną wiadomością, która poruszyła jej fanów. Na swoim profilu na Instagramie opublikowała wpis, w którym poinformowała o utracie dziecka. W kilka minut z najszczęśliwszego w najgorszy dzień mojego życia, napisała. Teraz po raz pierwszy od kilku dni zabrała głos. Sandra Kubicka od kilkunastu dni przebywała w Grecji, gdzie spędzała czas z rodziną. To właśnie tam doszło do tragicznych wydarzeń, które zmieniły jej życie. Modelka opublikowała serię czarno-białych zdjęć, które ukazują jej ból i żal. Na jednym z kadrów widać Sandrę Kubicką z podwiniętą bluzką, na której tle wyraźnie widoczny jest zaokrąglony brzuch. Kolejne zdjęcia pokazują modelkę leżącą na szpitalnym łóżku, podpiętą do kroplówki oraz splecione dłonie jej i Aleksandra Barona, partnera celebrytki. W kilka minut z najszczęśliwszego w najgorszy dzień mojego życia. Pękło mi serce. Żegnaj Bobasku. Rosłeś w szczęściu i ciszy, napisała Sandra w swoim emocjonalnym wpisie. Sandra Kubicka nie informowała wcześniej swoich fanów o ciąży. Wiadomość o stracie dziecka była więc dla wielu osób zaskoczeniem. Przypomnijmy, że w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na świat przyszedł pierwszy syn modelki, Leonard. Para w marcu tego roku ogłosiła rozstanie, jednak ostatecznie zdecydowała się dać sobie jeszcze jedną szansę. Teraz wspólnie przeżywają tę trudną chwilę. Sandra Kubicka dodała emocjonalny wpis. Prawdziwa siła rodziny. Sandra Kubicka we wtorek wieczorem opublikowała wpis, w którym odniosła się do swojej trudnej sytuacji życiowej. Celebrytka podkreśliła, jak ważna jest dla niej rodzina. Trzymanie się rodziny czyni ją rodziną. Prawdziwa siła rodziny nie objawia się w spokojnych dniach, ale w nocach, kiedy wspierają się nawzajem w czasie burzy, czytamy.